Złączymy się na modlitwie, by podziękować Panu za wszystkie łaski, które od Niego otrzymaliśmy tego dnia. Módlmy się. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Panie, Stwórco Wszechświata, chcę Ci podziękować, że dałeś mi możliwość przeżyć kolejny dzień w Twoim niezwykłym świecie. Uwielbiam Cię za wszystkie Twoje dzieła, które oglądam przez całe swe życie. Dzisiaj też dane mi było zachwycać się, jak wielkim Stwórcą jesteś. Chcę Ci podziękować za każde dobro, które otrzymałem od Ciebie i ludzi, których tego dnia postawiłeś na mojej drodze. Dziękuję Ci za wsparcie i opiekę, którą odczułem z Twojej strony. Wiedziałem, że mając Cię przy sobie, nie stanie mi się krzywda. Dziękuję, że uchroniłeś mnie od niebezpieczeństw, które mogły na mnie czekać. Wielbię Cię również za to, że Twój Święty Duch napełniał mnie swoimi darami, dzięki czemu mogłem ten dzień przeżyć z radością i godnością. Chcę Cię przeprosić, Boże, za każdą słabość i grzech, których się dopuściłem. Przepraszam za każdą krzywdę wyrządzoną bliźnim przeze mnie. Starałem się wypełniać Twoje prawo, ale wybacz mi wszystkie te momenty, kiedy zbłądziłem i zwątpiłem w Twoją potęgę i to, że czuwasz nade mną. Wybacz mi każdy mój występek, przez który oddaliłem się od Ciebie. Proszę Cię, abym, jeśli taka będzie Twa wola, jutro się obudził i mógł dalej z gorliwością chwalić Twoje święte dzieła. Amen. Błogosławieństwo. Niech Cię błogosławi Bóg Wszechmogący i da spokojny sen. Niech Cię obdarza opieką i napełnia swoimi łaskami na każdy kolejny dzień Twego życia. Niech Bóg Wam błogosławi za wspólną modlitwę. Prosimy o umieszczanie intencji i próśb o modlitwę poniżej w komentarzach. Jeśli chcesz dołączyć do naszej wspólnej codziennej modlitwy, zasubskrybuj kanał Boża Misja. Klikając kciuk w górę pomagasz innym odnaleźć nasz kanał i łączyć się wspólnie w modlitwie. Niech Cię Pan Bóg błogosławi. Szczęść Boże.